Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak operować Hoeflon C sześć. E, dzisiaj będzie troszkę ciszej i przyjemniej, ponieważ podłączyliśmy go do prądu, mamy taką możliwość tutaj. E, I teraz tak, od czego zaczynamy? No jak zwykle mamy kluczyk, dajemy go do stacyjki, przekręcamy. Są dwa tryby, jest tryb jeden, e, to jest tryb pracy i tryb dwa to jest tryb żurawia jakby. W trybie jeden polecam zaczynać i tak zostawić, ponieważ wtedy na pilocie możemy kontrolować, czy chcemy operować łapami i jeździć dźwigiem, czy chcemy nim operować jako żurawiem, a w trybie dwa możemy tylko używać funkcji żurawia, czyli podnosić. Jeżeli ktoś znowu nie chce się pomylić, na przykład podczas pracy, że gdzieś przestawi jakąś łapę, to polecam używać dwa przy pracy, jedynkę przy jeździe. To teraz tak, grzybek jak zwykle odciskamy. Tu jest bardzo fajna funkcja taka, Hoeflon e, ma na pilota miejsce, czyli na budowie możemy go sobie położyć i może, może stać sobie tutaj, albo po skończonej pracy. Teraz tak, włączamy go, załaduje się, tutaj potwierdzamy, żeby on się połączył, dźwig nam potwierdził, połączył się. I teraz tak, zacznijmy może od tego, że żeby rozłożyć po prawej stronie łapy i po lewej stronie łapy, to tutaj musimy nacisnąć, żeby złapać kąt. Jak widzimy, w Hoeflonie jest taka funkcja, że kąt można zmieniać co stopień. Tutaj widzimy, jak się zmienia, ja leciutko przesunę i co stopień możemy ustawiać dźwig. Dźwig wtedy nam pokazuje, jaki procent udźwigu ma, czyli ile może e, dźwignąć e, do góry, ile może podnieść, tak? E, tutaj jedna druga łapa, z drugiej strony jedna druga łapa możemy sobie robić. Oczywiście najlepszym rozstawieniem dla dźwigu jest czterdzieści pięć stopni. Tak, ja teraz sobie wszystkie łapy rozstawię na czterdzieści pięć stopni. Pamiętamy, trzymamy przycisk tutaj po prawej. Patrzymy sobie na pilocika, jak rozstawić. Cyk. I teraz w zależności od potrzeb. Teraz te dwa przyciski y, służą do opuszczania łap i te dwa oczywiście. Prawa strona, przód, tył, lewa strona, przód, tył. Y, I potem jeszcze tutaj mamy taką funkcję, żeby łapy się wysuwają y, też automatycznie. Wtedy musimy ten przycisk przytrzymać i y, prawa stopa, lewa stopa, wysuwają się wtedy łapy. I tak można, tak w ten sposób rozstawiamy dźwig. Tutaj mamy grzanie świecy. Tutaj odpalamy silnik diesla po grzaniu świecy, a tutaj odpalamy silnik elektryczny. Dzisiaj mamy elektryka, więc włączymy go i możemy spokojnie działać. Zaczynamy od łap. Oczywiście jak Wam się spieszy, a na budowie się zawsze spieszy, możecie sobie tutaj skorzystać z trybu żółwika, yy, żółwik, żółwik i zając, włączyć zająca, wtedy łapy szybciej idą.
w dół i dźwig szybciej też chodzi. No i teraz wysuwamy je. Prawa strona. Wysuwanie robimy oczywiście za pomocą tego przycisku, którego wcześniej pokazywałem. Musimy go nacisnąć i wtedy funkcja działa. No i teraz tak, żeby wypoziomować dźwig, nie ma autopoziomowania, ale mamy tak. Yy, tutaj jest bardzo prosta yy, kuleczka, która pokazuje nam poziom dźwigu. No i oczywiście na pilocie tutaj mamy pokazane, na zielono się zaświeciły łapy, jak wi- widzimy. Yy, teraz podnos- podniosę jedną, żebyście zobaczyli, jak o, tu zniknęła ona. I uwaga, jak będzie miała stabilność, jak złapie stabilność, to dźwig w tym momencie już może pracować, ale ja lubię, tutaj macie dokładnie poziom wskazany lub tutaj manualnie. Ja lubię, żeby dźwig był na środku i polecam tak go rozstawiać, więc go teraz wypoziomuję. Dobra, jak mamy już rozłożone łapy, dźwig stabilnie stoi, możemy sobie przełączyć tym przyciskiem. Tutaj naciskamy. Widać na pilocie pojawia nam się dźwig, jest gotowy do pracy i jedziemy. Od lewej strony mamy obrót, lewo, prawo, do góry ramię, w dół ramię, do góry ramię, w dół ramię, wysuw ramienia, wsuw ramienia, jeep rozkładamy, jeep składamy od siebie, jeep wysuwamy od siebie, jeep składamy od siebie, no i ostatni przycisk to jest wyciągarka. Teraz uwaga, przy składaniu pamiętajcie o tym, żeby nie uszkodzić dźwigu. Hoeflon tutaj zabezpiecza jeep, żeby on nie opadał i trzeba mieć troszkę wysunięte główne ramię i potem dopiero je schować, tak żeby ten zaczep wszedł. Jeżeli byśmy tego nie zrobili, czyli nie zostawili od wysuniętego lekko ramienia, to zobaczcie, jak mamy zsunięte całkiem ramię, to możemy po prostu uderzyć, uderzyć tutaj i uszkodzić sprzęt. Więc pamiętajcie o tym, to jest bardzo ważne. A teraz lecimy z zdjęciem jiba. Zjeżdżamy sobie ramieniem głównym tak, żeby było na wysokość tutaj nam dobrze operować. O, tutaj. I teraz tak. Te dwa bolce będziemy pierwsze wypinać, jeden i drugi, teraz ciężko chodzą. Musimy jiba leciutko oprzeć o ziemię. Tutaj bardzo powoli podjeżdżamy. Tak. Opieramy go prawie i opierając jeep staramy się, żeby bolce nam się luźne zrobiły. Jak się nam bolce luźne zrobią, wyciągamy je, ramię dajemy do góry.
Na prosto. Ta blokada już jest zwolniona, więc spokojnie możemy jiba przesunąć w prawo. Teraz tak, trzymając go tu, bierzemy sobie, ustawiamy najpierw możemy wysokość, albo możemy tą szeklę sobie przygotować najpierw. Jak to woli, jak to lubi. Dajemy jiba do góry. Łapiemy go na tą szeklę. Cyk. Teraz już mamy go bezpiecznie. Idziemy teraz tutaj. Znowu szukamy, te dwa bolce będziemy wypinali, więc dajemy jiba w dół, aż nam się poluźnią. O, jest luz. Wyciągamy jeden bolec, drugi bolec i teraz już mamy, ramię już jest luźne, bolce są wycięte, więc możemy sobie zająć się wtyczka. Wtyczkę najpierw obkręcamy i wyciągamy. To jest wtyczka taka, jak mamy w przyczepie. Jak ją podłączymy, dźwig wie, że ma zapięty jib. Jak ją wyłączymy, dźwig automatycznie sobie odłącza tą funkcję. Następnie wyciągamy yy, węże hydrauliczne. Tutaj wiadomo jak, każdy mają szybko złącza. Po usunięciu węży jedziemy dalej. Jak już węże mamy odpięte, to naciągamy sobie tutaj je w naszą stronę. To nie jest łatwe wcale. <laughs> Tutaj tą końcówkę cyk, wyciągamy. Powolutku ją chowamy z powrotem tutaj. Zobaczcie, ona się tutaj mieści i sobie będzie tutaj stała. Teraz ramię dodatkowe nam luźno sobie merda tutaj. Bierzemy zawleczkę. Tutaj na dole mamy taką zawleczkę, którą musimy zdjąć. I teraz tym bolcem trafiamy tutaj. Zakładamy zawleczkę. I teraz tak. Tutaj zabezpieczenie. Pod tą wajchą jest tam taki przełącznik, który trzeba odblokować. Dajemy cyk do siebie. Zsuwamy, to damy do góry. Zsuwamy do góry, do siebie i teraz cyk i cyk. I jeep mamy zdjęte, zdjęty. Tutaj możemy sobie to zaczepić, żeby nam nie merdało te bolce.
Zostają tak, bo teraz, żeby pracować, możemy podpiąć tutaj hak bezpośrednio na główne ramię, jeżeli mamy taką potrzebę, że mamy duży jakiś ładunek i nie chcemy tego ściągać, ale jak chcemy zapiąć adapter, który mamy również na dźwigu, czyli adapter do wyciągarki po dwulinowej lub trzylinowej, lub adapter po prostu, żeby mieć szperacz, czyli wkładać na przykład szyby do środka. Szperacz jest przeliczony do trzech ton, to wyciągamy ten bolec i wyciągamy całą, cały adapter. Ten adapter na, niestety nie ma żadnego swojego miejsca na dźwigu, więc po prostu odkładamy go na bok i nie zapominamy go zabrać z budowy. <laughs> Więc tak, jedziemy z powrotem. Teraz Wam pokażę, jak z powrotem zapiąć jiba i potem zaczniemy robić, e, pokażę, jak założyć wyciągarkę. A więc tak, z powrotem wkładamy to ramię. Tutaj bolec musi wejść. Zawleczka musi zostać założona. Tak, bezpieczeństwo przede wszystkim. No i zaczynamy zabawę od nowa. Odbezpieczamy. Tutaj. To już nam nie będzie potrzebne. To nam trzyma jiba. Tutaj kolejna zawleczka. Cyk, wyjeżdżamy. Tutaj wyjeżdżamy. Dajemy sobie go troszkę do tyłu. Trafiamy sobie tutaj, jak widzicie, to wchodzi pomiędzy, tutaj wchodzi pod. Trafiamy sobie, patrzymy najlepiej od dołu, ciągnąc, ciągnąc, żeby trafić normalnie. Zapinamy jeden, zapinamy drugi. Potem bierzemy kable, hydraulika i elektronika. Zwijacz jest bardzo dobry, <laughs> powiem wam. Ciężko go trzymać, ale to dobrze. I wkładamy tutaj. Cyk, wpinamy. No i teraz po kolei. Możemy dać sygnał najpierw. Możemy najpierw od kabli. Kable tutaj mamy tak samo jak w Begilifcie czy w Jekko. Wszystkie dźwigi mają zaznaczone, żeby się nie pomylić. Tutaj mamy akurat ładne kolorki. A więc bierzemy hydraulikę, po kolei węże, mamy zaznaczone kolorki. Wciskamy. Czerwony, niebieski, zielony i żółty. Ok. Na końcu wtyczka. Pilot, e, dźwig od razu nam czyta, że Jeep jest podłączony. No i znowu jedziemy. Góra. Tutaj trzeba zluzować, czyli Jeep dać do góry, odkręcić, szekle zabrać na boczek.
I teraz uwaga, bo będziemy, jedziemy dookoła. Od tamtej strony tutaj. Patrzymy tutaj na kable. Wkładamy bolce. Dolny zazwyczaj wchodzi na luzie, a z górnym trafiamy. I znowu musimy jiba całego w dół dać, oprzeć o ziemię, żeby go wsadzić. Ktoś, kto operuje często tym dźwigiem, jak zobaczycie pewnie na kolejnym filmie przy porównaniu Hoeflona z Jekko, e, zobaczycie, że Andrzej, który pracuje na co dzień z tymi dźwigami, dużo szybciej sobie z tym poradził, dużo sprawniej, kwestia wprawy, ale też jest to, można powiedzieć, porównywalnie łatwe jak e, dla mnie w Jekko, więc e, bardzo fajnie jest to zrobiony, ten system. Dobra, e, kolejna rzecz, zakładanie wyciągarki. To teraz na pilocie mamy settings, winch, włączamy ją i na ostatnim klawiszu pojawia nam się wyciągarka i teraz będziemy lecieć po kolei. Zwalniamy ją, czyli od siebie wyciągarka się luzuje i możemy jechać po, po kolei. Tutaj kółeczka. Zobaczcie tutaj, jak Hoeflon sprytnie wszystko robi. Jest pokazane, są pokazane strzałeczki, gdzie powinna, jak powinna lina iść, czyli pod, pod trzpieniem lina, tutaj kolejna widać, że nad, nad trzpieniem. I teraz tak, tutaj jak włożymy ją, musimy ją zgiąć. Tutaj musimy włożyć tak tą linę, żeby kółeczko mogło się zapiąć. Cyk, mamy tutaj kółeczko i teraz lecimy kolejne. Możemy sobie troszkę poluzować tą gumę. Tutaj znowu mamy wyżłobienie, które pozwala nam linę założyć na kółeczko. Potem znowu mamy pod. Widać tutaj strzałeczki, wszystko nam elegancko pokazują. Fajne detale bardzo. Pod kółeczko mamy. Tutaj pomiędzy. Wciskamy. I teraz ostatnie. Wyciągamy, tu jest taka zawleczka, którą trzeba wyciągnąć. Tutaj widzimy ją od drugiej strony. Tą zawleczkę wyciągamy. Linę znowu przewlekamy. Cyk. Zawleczkę z powrotem zakładamy. Zawleczka to jest takie zabezpieczenie, żeby nam lina tutaj przypadkiem nie spadła. I już stąd jedziemy do końca. Cyk. Jak linę mamy już tutaj, to teraz trzeba założyć końcówkę do liny. Tutaj mamy końcówkę do liny.
Naciskamy i wyciągamy. I znowu fajna sprawa, nigdy nie zapomnijcie, gdzie to ma iść, ponieważ tu są wyrysowane elementy, który gdzie idzie, więc nigdy się nie, połapie, nie pomylicie. Zobaczcie, jakie fajne małe detale, a cieszą. No i teraz idziemy tutaj, wyciągamy bolczyk, zakładamy końcówkę do liny, bolec mamy. I teraz tak, wyciągarkę do końca wyciągamy. Tutaj mamy kolejne zabezpieczenie. Zakładamy, możemy oczywiście tutaj użyć tego jako zblocza dwulinowego albo jednolinowego. Cyk. No i teraz do tego hak, wstawka i można szklić na linię. Dobra. To teraz jak to z powrotem złożyć? No, tak naprawdę robimy wszystko to samo, tylko na odwrót. Wypinamy trzpień, dajemy do góry. Możemy najpierw się zająć wyciągarką. Pamiętajmy, żeby jak zwijamy wyciągarkę, żeby ona była w miarę naciągnięta, żeby się tam dobrze zwijała, żeby za długo, za dużo zwojów nie pomieszać. No i teraz znowu zawleczka, kółko na bok, lina wychodzi, zawleczkę zapinamy, tutaj wyciągamy, tutaj kółeczko zwalniamy, tutaj kółeczko zwalniamy, tutaj kółeczko też możemy zwolnić od razu i wtedy możemy sobie powolutku chować, wyciągnąć ją całkiem jak to woli i powoli chować. Kolejna przemyślana rzecz to jest taki mały wystający trzpień, który pozwala nam założyć wyciągarkę i ona sobie tutaj lekko możemy ją naciągnąć. Tak, bierzemy ten dodatkowy element, odstawiamy na miejsce. Yy, ktoś by się zastanawiał, czy tak, czy tak powinno być. Znowu rysunek pokazuje idealnie, jak to ma wchodzić, więc spokojnie możemy go tutaj włożyć i mamy pewność, że się nie pomylimy. Cyk. No i dobra, wyciągarka złożona. Pamiętajcie, żeby odłożyć bolca ze z powrotem.
I pamiętajcie, żeby wyłączyć wyciągarkę, żeby przypadkiem tutaj się nie pomylić i nie urwać liny albo nie poknocić czegoś. <clears throat> No i to. I chowamy. Teraz przy chowaniu jeszcze raz pamiętajcie o tym, że ramię główne musi być troszkę, e, troszkę wysunięte. Jeszcze z ciekawostek, co mogę powiedzieć, Hoeflon jest jedyną marką, która pozwala na dwa ustawienia pilota. Ustawienia pilota custom i ustawienia pilota yy, Hoeflon. Yy, mogę Wam pokazać, jak to się zmienia. Więc znowu musimy nacisnąć ptaszka, OK, wejść w settings, ustawienia i tutaj mamy funkcja mapping, czyli funkcja właśnie yy, pilota i możemy zmienić na Hoeflon albo custom. Custom to są takie, jak Wam wcześniej pokazywałem, czyli obrót, góra, dół, ramienie, wysuw, wsuw ramienia, e, jib, złóż, włóż i wysuń, wsuń i wyciągarka. Jeżeli chodzi o Hoeflona, to jest dalej mamy obrót, lewo, prawo, mamy wysuw, wsuw ramienia, mamy wysuw, wsuw jiba, mamy, to jest wyciągarka wtedy, tu mamy góra, dół, jib i góra, dół, główne ramię. A więc tak, wszystko Wam już dzisiaj pokazałem. Ja na dziś kończę, składam maszynę i lecę trochę odpocząć. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!